W szkole podstawowej nr 103 przy Jeziornej mycie rąk równie ważne jak matematyka.
Umyj rączką brzuszki, później plecki i paluszki.
Powiesiliśmy we wszystkich toaletach w pobliżu umywalek taką właśnie informację, na której dzieci mają kolejne pokazane etapy mycia rąk.
Takie informacje także w toalecie dla dorosłych.
Bardzo często nie tylko dzieci, ale i my dorośli traktujemy mycie rąk jako taką czynność bardzo szybką, powierzchowną.
Szkoła woli chuchać na zimne.
Poprosiliśmy rodziców o nieprzysyłanie do szkoły żadnych dzieci, które mają jakiekolwiek objawy chorobowe. Bo bez względu na to, czy to koronawirus, czy jest to grypa, czy inna choroba, unikać chcemy jakiegokolwiek zarażania.
W kilku niepublicznych placówkach część uczniów po feriach może zostać w domach, jeśli byli we Włoszech lub Azji. Tereny te są miejscami o podwyższonym ryzyku zarażania się koronawirusem. Czytamy w komunikacie, który do rodziców rozesłała dyrekcja Społecznej Szkoły Podstawowej nr 26. Wiadomość zawiera prośbę, żeby informacje o wyjazdach w te rejony zgłaszać w sekretariacie szkoły. W przychodniach telefony urywają się, dzwonią pacjenci, którzy właśnie wrócili z Włoch.
Mama dzieci, które były właśnie na wyjeździe i koleżanka czy kolega z klasy, wystąpiła u niego wysoka gorączka i były pytania, co można zrobić.
Nawet bez objawów badanie na obecność koronawirusa każdy może wykonać w wojewódzkim szpitalu zakaźnym. Tyle że odpłatnie. Z zarządzenia dyrekcji placówki dowiadujemy się, że z dniem 5 lutego wprowadza się cennik badania. Koszt 500 zł. Resort Zdrowia uspokaja, w przypadku podejrzenia wirusa wszystkie badania są refundowane.
Każdy, kto przebywa na terenie Rzeczypospolitej, kto ma uzasadnione wskazania do badania, ma to badanie nieodpłatnie, bo oczywiście jest on wtedy objęty pewnym reżimem zakaźnym.
Zdaniem ekspertów ważne, by zachować zdrowy rozsądek i nie panikować.
Jeśli to są osoby starsze, czyli bardziej podatne na jakieś zakażenia, żeby unikały skupisk większych.
Na lotnisku Chopina od dziś dodatkowe środki ostrożności.
Od dziś wszyscy pasażerowie podróżujący bezpośrednio z Włoch i bezpośrednio z Chin poddawani są specjalnej procedurze medycznej, to znaczy po wylądowaniu na pokład samolotu wchodzi ekipa medyków lotniska Chopina i wszystkim pasażerom, jak również załodze, mierzona jest temperatura.
Pasażerowie z podwyższoną temperaturą zostaną skierowani na wywiad medyczny, żeby wykluczyć zakażenie koronawirusem.